Pamiętacie, wspominałem wam o życicy, że wygląda tak, jakby mi ktoś jej nasiał. Zobaczcie, to jest właśnie tu przed nami. I tak naprawdę walę teraz podwójną dawkę, bo już tu pryskałem. Idzie Awoxa. A liczę się z tym, że, że pszenica dostanie tu niemiłosiernie po dupie, no ale patrzcie, toż tu jest łąka. Łąka, ale z życicy. Widzicie, ja czegoś takiego nigdy nie miałem na oczy, takie coś pierwszy raz widzę. Gdzieś tam pojedyncze jakieś tam się historie trafiały, ale nigdy coś takiego. To jest po prostu łąka. To jest ogólnie może już trochę za późno, no ale wiecie, jaka pogoda była, więc z pszenicy to nie będzie za wiele. No ale, ale, ale chcę się pozbyć tego dziadostwa, bo to jest, kurde, no nie do pomyślenia. Po prostu. Kolejne pole poprawkowe, a tutaj groszek. I teraz zobaczcie, widzicie takie pojedyncze chwasty. Tu miałem zasiany międzyplon i go zostawiłem aż tam, no do późnej jesieni on został. I, i przeleciałem go raz głęboszem. No i niestety są, stoją takie pojedyncze, pojedyncze jakieś tam e, rumian. I przede wszystkim samosiewy rzepaku. Samosiewy rzepaku to nie jest jakiś tam większy problem. Korum go tam zwalczy i Mazomax, o ile dobrze pamiętam. Gorszy jest dużo bardziej rumian. Tam dalej jest takie miejsce, o, podmokłe. E, tam na siłę zasiałem i tam właśnie jak na złość rumian wychodzi. Ale groszek bardzo ładnie wschodzi. Ojej. Bardzo ładnie groszek wschodzi. Pomalutku, pomalutku się pokazuje. Zobaczymy, czy to jest... O, a, wychodzi. Dobra, bo już chciałem powiedzieć, że są jakieś przepuszczenia. Aczkolwiek nie, no posianie jest całkiem, całkiem spoko. Zobaczcie tutaj kawałeczek dalej, gdzie międzyplon y, dużo szybciej zlikwidowałem, a też był i gorszy, no nie będę ukrywał. Zobaczcie, nie ma, nie ma takich tam chwastów, nie? Takich kupek. Gdzieś tam, o, jest rumian, on, uwielbiam. Uwielbiam rumian w grochu. Kurna, z nim jest taki problem. Ten to jeszcze jest taki w miarę mały. Ale groszek bardzo ładnie wschodzi. To mi się, to mi się bardzo podoba. Fajnie. Patrzcie. Bardzo ładnie, no. Super. Z tego, z tego jestem zadowolony. Żeby to jeszcze popadało, nie? Mleczyk. Żeby to jeszcze popadało, byłoby super. Tu mamy jakiś też. Jest takie. Nieraz gdzieś tam powiem wam, że ten siewnik przepuszcza, nie? To już tam też zauważyłem. Jest, zobaczcie, kilka koło siebie. I tu jest tam, dobra, tu są, tu są, ale tu nie ma. Nie? Takie, takie gdzieś tam pojedyncze dziury potrafi zrobić i mnie to irytuje. Niby się patrzy z daleka, fajnie, rządki jest ok. Chociaż teraz to tu gówno widać, za przeproszeniem. W tą stronę? No, w tą stronę bardziej widać, ale jest, jest groszek. Natomiast no są jakieś takie dziury. Są jakieś takie pustostany. Na przykład tutaj mamy groch, puste, groch. O, dobra, tu jest, wychodzi.
Tu też jest, ok. Delikatnie, bo jest bardzo, bardzo groch delikatny, się go dotknie i zaraz odpada. Dżowniczka. Ale zobaczcie, ale tu nie ma. Chyba że uszkodziłem, no ale zakładam, że nie ma. No bo tu jednak znaleźliśmy. Kolejna dżownica. O, no ale wilgoć jest, więc widać, widać też elegancko, jak tu, gdzie nie ma roślin, to ile więcej wilgoci jest w glebie, a to, co wam ostatnio pokazywałem w rzepaku, nie? Jak bardzo już sucho jest, ale groszek ładnie wschodzi. Fajnie, no. I właśnie chwastów nie ma, to jest, to jest super, jak właśnie tak nie ma chwastów, gdzieś tam jakieś pojedyncze rzeczy się zdarzają, ale ogólnie wschody, wschody naprawdę, naprawdę ładne. No, to super wygląda. Oj, może w tym roku chociaż ten groszek da jakąś tam radość, bo te ostatnie lata z grochem to szału nie było. Szału to tam nie było. Jeszcze kamienia mam tu do zbierania. Trochę z chłopcami zbieraliśmy, ale to zbieraliśmy tam, yy, znaczy tam, tam, tam za rowem. Tam takie miejsce, gdzie zawsze dużo kamieni. Ciągnik postawiłem i zbieraliśmy razem, a tutaj już muszę po prostu przejechać i zbierać. Robię również poprawkę, co prawda tutaj tylko na chwasty dwuliścienne. Na działce, którą tam te trzy cztery lata temu kupiłem. Tu mam dwie odmiany pszenicy, myślę, że to jest bardzo widoczne. Tu jest Kreuzer oraz Provision z Raktu, z R G T. Ogólnie, kurczę, no wygląda to naprawdę, naprawdę fajnie. Widać też bardzo... A, no widać, co? Widać, widać, widać. Ta jest dużo jaśniejsza, tamta jest ciemniejsza. To są odmiany, które się różnią od siebie dość mocno, bo jedna z nich, Kreuzer, o ile pamiętam... Nie, czekajcie, Provision to jest chyba odmiana jednego kłosa, czy jak to się, jakoś tak to się nazywa. Czyli po prostu ma mniejszą tendencję do krzewienia, a Kreuzer y, większą. No jakoś tak, nie wiem, która dokładnie jest, która jakie ma tam tendencje, ale ogólnie wygląda to, to naprawdę interesująco. I do tego, do, to tutaj do zwalczania daję Saracen. Saracen to jest taki gotowy pakiet Agritox oraz Saracen Power. Nie, Saracen Power to się chyba F A K nazywa, a jest Saracen Max oraz Agritox w zestawie. To właśnie taka typowa mieszanina na chwasty dwuliścienne, których nie ma tu jakoś tam dużo. No ale, ale po prostu no dzisiaj jest dzień poprawkowy, więc lecę, lecę z poprawkami. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Siema. O, Baśka. A teraz pójdę po chleb, normalnie aż ci przyniosę jakiegoś. Albo jakieś jabłko, co?
Teraz chłopacy muszą wymyśleć, jak on będzie miał na imię. A ja muszę pilnować, żeby on pił. Ale jak do tego doszło, nie wiem, naprawdę. Że widziałem, że ona jest taka coraz grubsza. Szczególnie tam z dwa trzy dni temu widziałem, że wymię ma takie spore, ale tak mówię, kurde. Ani razu nie widziałem, żeby zaistniała sytuacja, w której miałoby dojść do poczęcia. A tu proszę. Nie dość, że taka zaistniała sytuacja, to jest i poczęcie. Jak to mówią, naturze najlepiej nie przeszkadzać. Sama się wycieliła. Chodź, mały kudłaczu. Ale zdziwko, co? Ja pierniczę. Co, Baśka? Ale skubaniec ładny. Słuchajcie, teraz zrobimy małą, małą promocję. Mam takie dwa produkty. Ami jakiś i Algo z firmy Agra Natura. Teraz wam powiem, nie będę ukrywał, że, że to jest forma reklamy. Właściciela tej firmy poznałem osobiście. Właścicielem jest Łukasz, który jakiś czas temu uległ wypadkowi. Wtedy firma nazywała się inaczej, teraz nazywa się tak. Uległ bardzo poważnemu wypadkowi. Ma problemy z kręgosłupem i no, nie jest w pełni do końca, że tak powiem, sprawny. I zauważyłem gdzieś wywiad jego w internecie, na YouTubie i tak mówię, kurde, znam gościa. Kupę czasu się nie, nie widzieliśmy, nie słyszeliśmy. Gdzieś słyszałem o tym jego wypadku, nie wiedziałem, że on był on tak poważny. No i gdzieś tam się skontak- skontaktowaliśmy, okazało się, że właśnie Łukasz założył nową firmę, dalej działa. No i ja u siebie to będę stosował, jak widzicie, za chwilę będę dodawał do opryskiwacza i też to jest taka forma mojej pomocy dla niego, trochę rozreklamowaniu, bo wiem, że, że firma, w której tam działał, dosyć prosperowała, no ale na jakiś czas wypadł z rynku, więc e, link do sklepu gdzieś będzie w opisie. No ja też zobaczę u siebie i też będziemy weryfikować, jaki to miało wpływ na, na rośliny, no bo to wiecie, jakby no jakaś tam tragedia ludzka tragedią ludzką, ale no też produkt musi się obronić. Natomiast no jest taka możliwość, także to też będzie moja jakaś tam forma, forma pomocy. E, bo facet jest w porządku, jest no na tyle, co go poznałem, no to, to mogę powiedzieć, że jest uczciwy, e, więc, więc no, tragedia mu się stała bardzo duża. Także no, A jak, kurde, szkoda mówić, no. Także no, będę stosował, zobaczymy. E, tu mamy, jak widzicie, algi morskie z kwasami humusowymi, a tu mamy aminokwasy roślinne do gleby i roślin z kwasami humusowymi. osiemdziesiąt procent aminokwasy roślinne, dwadzieścia procent kwasy humusowe. Tu mamy pięćdziesiąt algi morskie, pięćdziesiąt kwasy humusowe. Te algi z kwasami humusowymi to pachną jak kakao. Naprawdę. Zapach przyjemny. Teraz zobaczymy, jak to drugie wygląda. Powiem, że już nie pachnie tak przyjemnie. Tamten zapach był dużo przyjemniejszy. O. Bo tutaj w tym pojemniku, w tym, tym opakowaniu mieliśmy jeszcze w takich siateczkach, a tu już bezpośrednio. No i to są też produkty, które można stosować w ekologii. Tak nawiasem mówiąc. Kurde, to jakby się kopciło normalnie. Ale się rozpuszcza, nie ma problemu. No i lecę z X-em w grochu. W końcu zamontowałem przyjaciela. Już nie muszę się kręcić, tylko on za mnie wszystko zrobi. Tu ładnie zrobione. No trochę tej wody za mało, pewnie by tam na mnie psioczyli od Grześka, że o, więcej wody, tam. E, e. Troszkę pokropiło. Widzicie, zresztą dzisiaj nagrywałem z tego pola, groch wschodzi, ale on jest bardzo malutki. Yy, ale wschodzi. A zabieg wykonujemy, kiedy rośliny już są, no bo te bakterie mają zasiedlić korzenie. Ogólnie wygląda tak, jakby pole było całe bez roślinności, więc i nie potrzeba moim zdaniem tak dużo wody, no bo wszystko trafia na glebę. Ale to jest moje zdanie i jakbym się tam zapytał, to pewnie by powiedzieli więcej wody. No ale że chcę jednym opryskiwaczem wszystko zrobić, no to jest taka, nie inna ilość. No i, i życie. <laughs> I, i musi zadziałać tak też. O ile dobrze pamiętam. Ilona. Tutaj jacuzzi. Trezor. I Harvard. No i zgodnie z tym, co widziałem na polu, kończę już tak naprawdę zabiegi w rzepaku. Stosuję Karna Cat, czyli Karnadinę i Upercat, o ile dobrze pamiętam, acetamipryd i entofenpot, coś takiego, jakaś nowa substancja.
Dodatkowo bor i green rzepakowy i AgroSorb Folium. Tam po zero przecinek siedem wszystkiego, tylko jednego w kilogramach, drugiego w, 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 w litrach. Tu akurat jestem w tym miejscu, specjalnie nagrywam, mam tu kilka odmian. Od lewej strony Harvard, Trezor, Jacuzzi, tutaj widać się kończy i dalej jest Ilona, a dalej znowu Harvard. Wizualnie, wizualnie, jeszcze raz powiem wizualnie, Harvard wygląda najlepiej. Później wydaje mi się, że Trezor, z tego co kojarzę, to jest stara odmiana. Ilona i tutaj i, i, i ten jacuzzi. Ten jacuzzi jest taki najrzadszy. Za to rozety są bardzo, bardzo fajne. Odwrócę się i pokażę wam z drugiej strony, jak to wygląda. Wiatraki nie moje. Wiele pytań, powtarzam, wiatraki nie moje. Za to tam jeździ sąsiad z... Fajnie wygląda, bo ma Damana trzydzieści sześć metrów. No u nas te szerokości coraz bardziej spotykane, ale jednak jeszcze rzadkie i o, fajnie to wygląda. To takim na full wypasie ten Daman, także o, jest na co popatrzeć. A tutaj widzicie doskonale różnicę. Jadę teraz w Harvardzie, obok jest Ilona. Dosyć mocno wieje, stąd też belka bardzo nisko nad łanem. O. I stosunkowo niskie ciśnienie, bo poniżej czterech. Stąd też prędkość troszkę mniejsza, pomimo tego, że jadę... A Jezu, nie da się. Jadę z... Yy, ach. sto pięćdziesiąt parę litrów wody, ale, ale no właśnie, gdyby troszeczkę kropla była większa, no dysze są dwustrumieniowe, więc one tam mimo wszystko fajnie sobie radzą. Ale zobaczcie, jaka jest różnica, nie? W łanie rzepaku. Tutaj rzepak, no jednak bądź co bądź, dużo większy, ładniejszy, taki większy, czy ładniejszy, to cholera wie. A ten po prawej, zobaczcie, dużo ciemniejszy, nie? Widać, widać chyba. O, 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 pięknie teraz widać. No, a zobaczcie, technologia identyczna, nie? Tu to się niczym nie różni. Identyczne nawożenie, wszystko, po prostu takie są cechy odmianowe. Tak to, tak to wygląda. Także właśnie zabieg na słodyszka typowo, e, dość mocny, można by powiedzieć, nawet bardzo mocny. Mm, no ale kurczę, no tutaj wiecie doskonale, że my sobie z chorobami jesteśmy w stanie poradzić, ale z tymi szkodnikami pierniczonymi to już gorzej. Więc każdy sobie się ratuje czym, czym może, co, co ma. Zobaczcie, no fajnie, beleczka nisko pracuje, myślę, że jakieś czterdzieści centymetrów nad łanem. Wiem, że niektóre tam, może to jest trochę wbrew tam niektórym zaleceniom i tak dalej, no ale mówię, dysze dwustrumieniowe, one naprawdę robią robotę, a mimo wszystko przy ciśnieniu niecałych czterech to już ta, ta kropelka jest, jest na tyle fajna, że, że roślina jest całkiem niegłupio pokryta. No i w sumie to tyle. Kurde.
Cielak jest, ale łożysko nie chce wyjść. Co żeśmy się namęczyli, żeby ją złapać. A teraz trzeba jeszcze wyciągnąć. No, spokojnie, spokojnie. Tak, Gustaw. O, idzie matka. Cielaczek fajny, rześki, skacze, bryka i figluje. Prawie całe ciało ma z gumy. Wszystko dobrze. Odpukać, odpukać w niemalowane. Jedna rzecz mnie tylko zastanawia. Pokaż, jak skaczesz, mały. Ty, galbatrosie. Fajny, okrąglutki. Jedna rzecz mnie zastanawia, mianowicie... O, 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 się rozbestwił. Mianowicie, czy z, ze wszystkich strzyków pije? Wydaje mi się, to są ok. A nie, chyba jest ok. Bo wczoraj mi się wydawało, że z tego prawego tylniego strzyku, że jest taki bardzo mocno, że tak powiem, nabur... no, no, no może nie napuchnięty? Nie, chyba nie. Chociaż ten pierwszy teraz tu z prawej. Weź nogę zabierz, daj popatrzeć sobie. Baśka. Ja nie chcę nic od małego. W sumie od ciebie też nic nie chcę. To ci pokaż. No rusz się. No ten jeden jest taki trochę większy. Ale stanie tak, że nogą go zasłoni. Ja pierniczę. O, tamten jeden jest taki większy. No gdzie pchasz gębę? No co, spokojnie. Ty też musisz przyjść, nie? No jest ten jeden taki większy, ale wczoraj miałem wrażenie, że pił z niego mały. Także chyba, chyba jest okej. No i ten kawaler jest do wzięcia cały czas. On taki ciemniejszy musi być po zupełnie innym ojcu, bo pysk ma taki ciemny. Widzicie, te są takie bardzo... No, jakie są rude. A on ma takie, taką domieszkę takiego ciemnego, takiego czarnego. No. Nela to się zachowuje, jakby normalnie to był jej cielak. Lata za nim, no nie powiem, że go broni, ale tak cały czas wkoło niego gdzieś tam jest blisko, zobaczcie, no. Nieraz, nieraz krowa go zostawi, Baśka, spójrzcie. A Nela tam poleci i Nela przy nim łazi. Ten taki fajny, dumny. O, zobaczcie, on taki, taki bardziej jest. Chociaż troszkę takiego ciemnego też ma w sumie na pysku, ale mniej niż, niż ten Fernando. Fernando Alonso. Także o, takie statko. Fajne, bo ale mi się podoba.